W tym odcinku omówię, jak właściwie zareagować, jaką strategię przyjąć, kiedy pojawiło się ogłoszenie rekrutacyjne, a my jesteśmy osobą z niepełnosprawnością. Jak się zachować, jakie wysłać C V, jaką taktykę przyjąć, żeby przejść proces rekrutacyjny. Omówię to na dwóch przykładach, kiedy w ogłoszeniu rekrutacyjnym pojawiła się zachęta, że firma jest otwarta na zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami, jak i przemilczała ten fakt. I ten odcinek jest skierowany dla osób, które chcą rekrutować na tak, do tak zwanej pracy biurowej, bezpiecznej przy komputerze, nie do pracy fizycznej. Ja jako rekruter specjalizuję się w rekrutacji osób do pracy biurowej, zdalnej, hybrydowej. I te słowa są nie tylko skierowane dla osób, które są z chorobami psychicznymi, które są bardzo dyskryminowane na rynku do pracy, ale również z epilepsją. Oni też mają pod górkę niewidomych, głuchych, no i wszystkich. To jest taki uniwersalny poradnik. Dobrze, pojawiło się ogłoszenie rekrutacyjne na jakieś tam stanowisko, powiedzmy grafik czy pomoc księgowej. I nie ma nic wspomnianego, że zapraszamy, czy jesteśmy otwarci na zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami. Jaka jest sytuacja? Nie wiemy. Czy w działach kadr, czy ta rekruterka jest otwarta na zatrudnienie osób niepełnosprawnych, czy nie. Czy ja uważam, że najbezpieczniej jest wysłać C V, gdzie przemilczamy fakt swojej niepełnosprawności. Tak będzie najbezpieczniej. Bo może się zdarzyć tak, że zobaczy, że jest osoba niepełnosprawna, nie będzie wnikać, co ci dolega, od razu lądujesz do kosza. A tak jak prześlesz C V bez, bez tej informacji, to przechodzisz do następnego etapu, a już jak cię zaprosi do następnego etapu, to już tak można rozmawiać, pewne sprawy wyjaśnić, żeby przejść dalej. Ale to już jest jakby następny odcinek. Następna sprawa. Jest ogłoszenie rekrutacyjne, gdzie jest napisane, jesteśmy otwarci na zatrudnianie, na różnorodność i otwarci na zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami. Koniec, kropka. Jesteśmy otwarci. Więc ja myślę, że jeżeli już się pojawiło takie stwierdzenie, to nie robią sobie żartów, tylko naprawdę są otwarci na zatrudnianie osób z niepełnosprawnościami. Tylko pamiętajcie, nie na każdą niepełnosprawność mogą być otwarci. Tak, bo w pojęciu jesteśmy otwarci os-, na osób niepełnosprawności to jest bardzo szerokie pojęcie.
Zdarzało się tak, że na przykład jak się dowiedzieli, że jest ktoś chory, chory psychicznie, lądowało takie ogłoszenie do, do kosza. Jeżeli ktoś niewidomy, również. Tak, jeżeli jest takie, pojawia się ogłoszenie, może, może być tak, że oni są skoncentrowani tylko na niepełnosprawnych, na których przysługuje maksymalny czterokrotny odpis na P F R O N. Tak było w pewnej sieci handlowej. Wiadomo, nie mogli napisać, nie chcieli napisać, że jesteśmy otwarci na od tylko osoby z poczwórnymi odpisami na P F R O N. Przyjmowali wszystkie C V, później weryfikowali, czy jesteście, czy macie poczwórny odpis na P F R O N, czyli mają największą korzyść finansową, a resztę do kosza. No albo mogą być tylko skoncentrowani na e, tam, gdzie jest największe dofinansowanie. Ja jako rekruter zawsze gram z wami w otwarte karty, że potrzebuję na przykład tylko z poczwórnymi odpisami na P, na P F R O N. E, Okej, e, następna sprawa. Może tak być, że wyślecie swoje, swoje C V i nawet ta rekruterka, przejdziecie, że nawet czy macie chorobę psychiczną, czy epilepsję, ona jest na tak, macie odpowiednie kwalifikacje, daje te papiery do waszego przyszłego szefa, czy kierownika, dyrektora departamentu, a on powie, wiesz co, ale ja z epileptykiem albo z psychicznym, że tak powiem, nie chcę współpracować. Czyli jest zgoda na dole, na poziomie rekrutacji, ale kierownik czy dyrektor mówi, nie, ja nie chcę z taką osobą e, e, współpracować. I wasze C V pomimo, e, pomimo e, dobrych kwalifikacji ląduje w koszu. Ja tu miałem taką sytuację, gdzie mężczyzna w olbrzymiej spółce konsultingowej z tej wielkiej czwórki na ostatnim etapie przyznał się, że jest niepełnosprawny i go odrzucili. Odrzucili. No czuł, że wyleciał za niepełnosprawność. Yy, więc teraz omówiliśmy sobie przyczyny, dlaczego jest, możecie być odrzuceni. A w następnym odcinku omówimy, jak należy rozmawiać, kiedy ujawniacie już swoją niepełnosprawność, jak ocieplić swój wizerunek, jak ukierunkować rozmowę. Posłuchajcie, w wielu przypadkach rekruterki nie chcą z wami rozmawiać szczerze o waszych problemach, nie chcą wnikać w sprawy na przykład osób z epilepsją czy chorób psychicznych, tylko widzą, że psychiczny epileptyk wrzucają do jednego kosza, że ty po prostu masz takie, wiesz, jazdy psychiczne, że, że klękajcie na radę, albo epileptyk, że normalnie go rzuca pięć razy dziennie na, że tak powiem, na glebę i, i, i nie ma z siebie pociechy. Tak więc wam mówię, jak reagować na, na ogłoszenia rekrutacyjne. Jak nie ma wzmianki, ja wam, że jest, są oso- na osoby niepełnosprawne otwarci, ja bym nie wyjeżdżał to, że mam jakąś grupę inwalidzką. Później o tym należy powiedzieć. A jeżeli powiedzmy są otwarci na osoby z niepełnosprawnościami, czy przyznawać się, na co ty chorujesz, że na przykład mam symbol zero dwa P i ja bym nie robił tego błędu. Sprawa dyskusyjna, czy na przykład napisać, że na przykład jestem osobą z niepełnosprawnością i w nawiasie przysługuje na mnie y, takie i takie dofinansowanie miesięczne lub taki lub taki odpis y, miesięczny, czy jednokrotny, czy trzykrotny, czy czterokrotny odpis na PFRON i od razu podać y, kwotę. Ale czy więcej pisać? No! Ja bym się tak nie ujawniał. Można ewentualnie na dalszym etapie rekrutacji na ten temat mówić. Nie zrobić danonka, wszystko od razu kawę na ławę, bo szczerość czasami nie popłaca. Lepiej powolutku się e, ujawniać. Nie wiem, czy powiedziałem wszystko, ja to mówię spontanicznie, bez żadnych notatek. Wrócimy jeszcze do tematu. Dzielcie się swoimi spostrzeżeniami, komentarzami, różnymi sposobami, jak dotrzeć do serca pracodawców.